Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Mobile w trzech odsłonach, aplikacja, mobilna wersja strony i RWD. Tutaj już kilka słów Bartek wcześniej powiedział akurat na ten temat, natomiast ja bym chciał, tak jak mnie zapowiedziano, przedstawić Państwu bardziej tą sprawę mobilną od strony klienta i od strony decyzji, co właściwie zrobić i którą technologię wybrać najlepiej. Bo nasze doświadczenie jako wykonawcy jest takie, że właśnie bardzo często nawet bardzo duże firmy mają z tym problem i czasami wiedzą, czego chcą, ale nie do końca wiedzą, jak optymalnie wykorzystać swoje środki na to, żeby w ten rynek mobilny wejść. Nazywam się Rafael Moucka, jestem tutaj u Państwa jako prezes firmy, którą założyłem 12 lat temu, to jest Positive Technology. I jednocześnie od kilku miesięcy jestem członkiem zarządu firmy Indata. Nie lubię się chwalić, ale może kilka słów o mnie, żebyście Państwo wiedzieli, czy to, co będę dalej mówił, jest wiarygodne, czy nie. Firma Positive Technology zatrudnia już, tutaj jest 80, ale już zatrudniamy ponad 90 osób. Mieścimy się w trzech biurach, ponad 1000 metrów kwadratowych, 12 lat na rynku. Zrobiliśmy kilkaset projektów, również w tym wiele mobilnych. I oferujemy klientom wyłącznie dedykowane rozwiązania, to znaczy nie sprzedajemy standardu, nie sprzedajemy pudełka, które przerabiamy, tylko z każdym klientem rozmawiamy od zera. To jest akurat o tyle fajne w kontekście tej prelekcji mojej, że mogę Państwu opowiedzieć nie tylko o tym, jak rozmawiamy, jak realizujemy dla klienta rozwiązania, ale też o tym, jak z tym klientem rozmawiamy i jak wygląda ten etap analizy potrzeb. Indata Software jest holdingiem, który przejął naszą firmę jakieś półtorej roku temu. Jest to spółka obecna na rynku New Connect, prawie 8 milionów zysków w zeszłym roku, ponad 200 osób, teraz już grubo ponad 200. Wartość mniej więcej w dniu dzisiejszym to jest około 150 milionów, więc myślę, że jest fajnie. <laughs> Mobile w trzech odsłonach. Ja chciałbym właśnie, tak jak wspomniałem wcześniej, powiedzieć nie tylko o tym, jakby z jednej strony, co możemy zrobić i jak możemy w tym mobilu być, ale także o tym, na którą z tych trzech możliwości się najlepiej zdecydować, mając określone środki, mając określone potrzeby i tak naprawdę też mając określone wymagania co do tego, co będziemy na tym rynku robić. Więc myślę, że najlepiej będzie, jeżeli przedstawię Państwu najpierw bardzo krótko te trzy możliwości, a później porównam, w czym możemy wybierać, jakie są plusy i minusy danych rozwiązań. Jeszcze zanim o tym może powiemy, to właściwie zastanówmy się, czy warto być na tym rynku mobilnym, bo ja też, tak jak tutaj Bartek wspomniał wcześniej, od wielu, wielu lat mówi się o tym, że to będzie rok mobilu, w kolejnym roku znowu się o tym mówi, jakoś ciągle tego roku nie ma.
Ja jestem zwolennikiem takiej tezy, że nigdy tego roku mobilu w ogóle nie będzie, bo ten rynek będzie zdobywany systematycznie i jeżeli widzę tutaj też kilka starszych osób, ja pamiętam, jak rynek internetowy, w ogóle jak internet w Polsce startował i też nie było czegoś takiego jak rok internetu, tylko systematycznie szliśmy do przodu i ta liczba internetu była coraz większa. Ja myślę, że teraz będzie z mobilem dokładnie tak samo i tak właśnie jest. Co roku tych ludzi, którzy korzystają z tego mobilu, którzy korzystają z internetu na komórkach, którzy korzystają z aplikacji, jest coraz więcej i będzie coraz więcej. Coraz więcej sprzedajemy smartfonów, tak jak tutaj już było powiedziane, niektórzy ludzie mając smartfona nie wiedzą, że w ogóle mogą tam z czegoś korzystać. Ja z kolei myślę, że ten odsetek będzie się zmniejszał. To znaczy już nie będą operatorzy wciskać nam smartfona tylko po to, żebyśmy go mieli i korzystali z rozmów, ale też po to, żebyśmy korzystali z internetu, bo na tym operatorzy będą za niedługo zarabiać, myślę, więcej niż na tych rozmowach, które systematycznie tanieją. Tu są jakieś dane, których myślę, że nie trzeba przytaczać specjalnie, dlatego że no każdy z nas chyba, będąc w dowolnym środku komunikacji publicznej, pociągu, autobusie, czy nawet na rynku widzi, jak ludzie często i chętnie teraz z tego smartfona swojego korzystają i będzie to naprawdę, jestem przekonany, coraz większa liczba. Więc o czym w ogóle mówimy? Jakie są te trzy możliwości? Pierwsza sprawa to jest strona mobilna. To jest strona zaprojektowana specjalnie po to, żeby była dostępna na komórce. To jest rozwiązanie, które jest z tych wszystkich trzech rozwiązań chyba najtańsze i dobre dla takiej firmy, która ma swoją stronę internetową, która nie potrzebuje aplikacji, bo nie chce wydawać na przykład na to dużo pieniędzy. Natomiast chce mieć coś mobilnego, dlatego że, tak jak tutaj podał poprzednik przykład, na przykład jest trudne znalezienie adresu. I często jest tak, że firma nie chce mieć tego samego, co na stronie internetowej, nie chce tego samego pokazywać użytkownikom mobilnym. Użytkownikom mobilnym chce pokazać inną treść, wyeksponować inne rzeczy na pierwszy rzut oka, więc wtedy jest dobrym rozwiązaniem, strona mobilna będzie po prostu najtańsza i może się sprawdzić, szczególnie jeżeli nie mamy zamiaru ingerować w to, co już do tej pory w naszej firmie wdrożyliśmy. Drugą opcją jest aplikacja. Aplikacja jest takim tworem, który tworzymy i oprogramowujemy właściwie poza stroną internetową. Wrzucamy to później w App Store czy na Androidzie w Google Play'a. Oczywiście minusy tu są dwa. Pierwszy minus jest taki, że to jest drogie, no bo jednak trzeba nad tym trochę poprogramować. Po drugie, trzeba zrobić wersję na każdą platformę osobną, więc praktycznie płacimy razy dwa lub razy trzy. Tutaj podejrzewam, że jest też jakby odpowiedź dla Państwa, dlaczego BlaBlaCar nie ma go na mobile phone. Pewnie trzeba byłoby sporo zapłacić za to, żeby być, natomiast tych ludzi jest zbyt mało, żeby to się opłacało, tak? Myślę, że to jest... Nie znam jakby strategii BlaBlaCar, ale podejrzewam, że to jest odpowiedź.
<laughs> Mam tutaj potwierdzenie, że dokładnie tak. Natomiast plusem, bo to są minusy, natomiast plusem jest to, że możemy wykorzystać technologię naszego aparatu telefonicznego, której nie wykorzystamy w żaden inny sposób niż w aplikacją. Znaczy możemy skorzystać z geolokalizacji, możemy skorzystać z aparatu fotograficznego, z różnych rzeczy, których nie pozwala nam na użycie albo jest dużo trudniejsze użycie poprzez zwykłą stronę internetową czy stronę mobilną. I trzecią rzeczą, o której Bartek już wcześniej wspomniał, jest strona responsywna. Strona responsywna jest bardzo fajna, jeżeli tworzymy stronę internetową, to warto pomyśleć o tym, żeby ta strona była responsywna i ja tutaj zgadzam się z tą taką krótką statystyką, którą Bartek wcześniej podał, że chyba 100%, tak? Klientów, którzy do was przychodzą, chcą od razu RWD. No, my się akurat takimi rzeczami nie zajmuję, ale jestem pewny, że ta statystyka jest prawidłowa. Już w tej chwili firmy i ludzie w Polsce wiedzą, że strona musi być dostępna na komórce i rzeczywiście jest tak, że jeżeli nie wszyscy, to prawie wszyscy o to pytają. Jaka jest różnica pomiędzy stroną mobilną a stroną responsywną? Na pewno responsywną trzeba zaprojektować od razu, robiąc stronę normalną. No i jest w tym dużo, dużo więcej pracy, więc będą też wyższe koszty dla wykonawcy. Ale na pewno warto to zrobić chociażby z tego względu, że coraz więcej ludzi na tym telefonie naszą stronę będzie przeglądać, ale także należy pamiętać o tym, że będą przeglądać na tabletach. I tutaj nie tylko rynek mobilny to nie jest tylko telefon, to są także tablety i moim zdaniem tutaj bardzo ważne jest to, żeby też o tym pamiętać. No dobrze, to jeżeli już wiemy, co możemy zrobić, to tak naprawdę warto byłoby się teraz zastanowić nad tym, jakie są różnice z punktu widzenia państwa, czyli z punktu widzenia firmy, która przychodzi do wykonawcy i mówi: dzień dobry, my chcemy coś tam robić w internecie mobilnym, zauważyliśmy, że dużo wejść na naszą stronę jest z komórek i coś byśmy chcieli w ogóle zrobić. I teraz właściwie te dwa punkty pierwsze, czyli czas pracy nad rozwiązaniem i koszt wdrożenia są oczywiście bardzo spójne ze sobą, dlatego że no za czas pracy wykonawcy trzeba mu po prostu, krótko mówiąc, zapłacić i teraz czym dłużej ta firma będzie pracowała nad tym rozwiązaniem, tym więcej będzie chciała pieniędzy, co chyba jest łatwe do przewidzenia. Natomiast z pewnością też są potrzebne do wykorzystania różne technologie. I ja nie wiem, jak to jest dokładnie na rynku na przykład amerykańskim, choć podejrzewam, że bardzo podobnie jak u nas, ale programista, który robi stronę mobilną, jest dużo tańszy niż programista, który robi stronę, który robi aplikację mobilną, więc to też będzie wpływało na koszty i tutaj na pewno aplikacja będzie najdroższa, będziemy nad nią pracować najdłużej, a strona mobilna będzie najtańsza, będziemy pracować nad nią najkrócej. No to jest bardzo, myślę, logiczne dla wszystkich i nie trzeba się tego specjalnie rozwijać.
Natomiast drugą rzeczą, która czasami jest kluczowa nawet, są możliwości sprzętowe. To znaczy, jeżeli nasza aplikacja czy nasza strona chcielibyśmy, żeby wykorzystywała, tak jak tutaj mówił kolega z BlaBlaCar, na przykład geolokalizację, gdybyśmy chcieli wykorzystać skanowanie kodów kreskowych, zrobienie czegoś innego, to bardzo często jesteśmy już niestety skazani z góry na aplikację. Nawet jeżeli to będzie bardzo prosta aplikacja, to niestety w inny sposób się czasami tych rzeczy, naszych pomysłów zrealizować po prostu nie da. Kolejną sprawą to jest content, czyli to, jak będziemy bardzo chcieli często aktualizować rzeczy, które są na tym naszym kanale mobilnym dostępne. Znaczy, nie mam na myśli nawet aktualizacji całej aplikacji czy całej strony, ale to, co będzie się tą treść, którą będziemy wyświetlać. I tutaj, jeżeli mamy stronę internetową, to mamy wpływ na to, co widzą nasi użytkownicy. Czyli zmieniam coś, co jest na stronie internetowej i z automatu wiem, że każdy, kto na nią wchodzi, widzi to, co ja tam akurat wrzuciłem. Jeżeli mamy aplikację, to będzie taki użytkownik widział nowe treści zwykle po zaktualizowaniu tej aplikacji. Czyli jest bardzo duża szansa, że ktoś, kto ma starą wersję, nie zobaczy tego, co jest obecnie. Można sobie z tym poradzić, można blokować stare wersje, ale jednak jest to jakiś problem i bardzo często się okazuje, że mamy takie rozmowy, gdzie właśnie dzwonią użytkownicy naszego klienta i mówią: słuchajcie, ale wy tam jakieś macie nowe rzeczy, mi to nie działa, bo ja mam starą wersję, ale ja nie wiem, jak to pobrać. No i się okazuje, że to jest troszeczkę problematyczne, szczególnie u nas, gdzie ci użytkownicy, tak jak to już dzisiaj było powiedziane, nie do końca też są aż tak na bieżąco, jak w niektórych krajach Europy Zachodniej czy w Stanach. I ostatnia rzecz to uruchomienie i rozwój. Warto mieć strategię, warto, tak jak tutaj też Bartek wcześniej mówił, warto przemyśleć, po co to w ogóle robimy i co chcemy osiągnąć, dlatego że sama aplikacja i samo istnienie w internecie mobilnym to nie jest gwarancja sukcesu. Warto przed uruchomieniem zastanowić się, co my tak naprawdę chcemy i czy mamy pieniądze i środki i ochotę na to, żeby później pchać do przodu ten rozwój tego naszego dzieła, bo to jest też bardzo ważne i nasi klienci często sobie nie do końca zadają to pytanie, czy będą mieli później czas i środki finansowe na to, żeby dalej tą aplikację rozwijać. Jeżeli już mamy to omówione, to pytanie jest takie, czy z góry możemy założyć, że jeżeli w tym rynku mobilnym się pojawimy, to jesteśmy skazani na sukces, czy nie. I tutaj ja zawsze mówię klientom, żeby zadali sobie trzy pytania, które są moim zdaniem absolutnie konieczne. Wydają się na pierwszy rzut oka pewnie proste i takie dosyć oczywiste, ale z rozmów często widzę, że po prostu nie były zadane, a być może gdyby takie pytanie padło wcześniej w kuluarach firmy, to może odpowiedź, a może strategia zupełnie by się zmieniły. Pierwszym takim pytaniem jest, czy nasz pomysł jest rozsądny i możliwy do realizacji.
I tutaj, jeżeli chodzi o możliwość do realizacji, to sprawa prosta, dlatego że jeżeli Państwo pójdziecie do dowolnego wykonawcy, to on Wam powie, czy to się da zrobić, czy się nie da, a jeżeli się da, to za jakie pieniądze. O tyle druga sprawa jest trochę trudniejsza, bo nie każda firma będzie się przejmowała tym, czy ten pomysł jest rozsądny, czy nie i po prostu będzie chciała zarobić pieniądze. Więc warto sobie samemu zadać takie pytanie, czy nasz pomysł jest rozsądny. I to rozsądny pod jakby z dwóch powodów. Po pierwsze, czy aby na pewno to, co chcemy zrobić, będzie działać. A po drugie, czy to, co chcemy zrobić, będzie działać tak, jakbyśmy tego chcieli. Takim chyba <laughs> najfajniejszym przykładem, który dużą burzę zrobił, pewnie Państwo kojarzą, jest sytuacja, w której niedawno polski rząd wydał straszne jakieś pieniądze na portal dla bezrobotnych, który trzeba było mieć podpis elektroniczny, żeby się zarejestrować. Kosztował jakieś tam straszne miliony i skorzystało chyba 100 osób z niego. Tak gdzieś czytałem taką statystykę. No i podejrzewam, że ktoś, kto to wymyślił, poszedł do jakiejś firmy, zapytał się, czy to jest możliwe do realizacji. Oni powiedzieli rzeczywiście, że tak. No ale pewnie nikt się nie zastanowił, czy to jest rozsądne, tak? Czy nasza grupa docelowa jest w ogóle chętna do tego, żeby z takiego rozwiązania korzystać i czy to rzeczywiście w ogóle się sprawdzi. Gdyby zapytano nas, to pewnie powiedzielibyśmy im, że no może da się zrobić pewnie, ale pytanie po co? Druga sprawa, czy użytkownik wybierze właśnie komórkę lub tablet jako najwygodniejsze urządzenie. Otóż są różnice między tym, jak ludzie korzystają z tabletu, a jak korzystają z internetu. Trudno mi sobie wyobrazić, że ktoś ma smartfona, intensywnie z niego korzysta, natomiast nie korzysta zupełnie z internetu przez komputer. I taka osoba, która jest świadoma, na pewno będzie się zastanawiała, czy to, co chcemy zrobić, będzie najwygodniejsze do zrobienia właśnie tym urządzeniem, z którego my byśmy chcieli, żeby taka osoba skorzystała. Nie wiem jak Państwo, ale ja już nie pamiętam, kiedy sprawdzałem w ostatni raz pogodę na komputerze. Kiedyś robiłem to zawsze, no bo miałem tylko komputer. Odkąd mam smartfona, dużo łatwiej mi zerknąć na jedną ikonkę, która mi pokazuje, jaka pogoda będzie jutro, niż to, żeby wchodzić i szukać jakiejś onety, inne sprawy i gdzieś tam się przedzierać, żeby tą prognozę sprawdzić. Są pewne rzeczy, które są po prostu łatwiejsze, bardziej intuicyjne i w drugą stronę. No, nigdy w życiu, przyznam się szczerze, nie napisałem dłuższego tekstu na komórce i trudno mi sobie wyobrazić racjonalny powód, żebym tak miał zrobić. Więc gdyby ktoś mi zaoferował nawet najlepiej wykonany arkusz, edytor tekstu na komórkę, to nigdy bym w życiu tego nie pobrał, bo nie wiem właściwie po co. Tak więc warto się zastanowić, czy to, co chcemy zrobić i te możliwości, które chcemy dać naszym użytkownikom, akurat w tym kanale i z tymi możliwościami technologicznymi będą przez niego wykorzystane jako wygodne i łatwe w wykorzystaniu. I ostatnie, trzecie pytanie. W jakich sytuacjach użytkownik korzysta z technologii mobilnych? Ja kiedyś widziałem taką statystykę, przyznam szczerze, nie mam pojęcia, czy jest prawdziwa. Gdzie ludzie najczęściej korzystają z tabletu? Ja nie wiem w ogóle, czy to jest prawdziwe, ale odpowiedź była taka, że w toalecie. <laughs> Nie wiem, czy to jest prawda, nie będę się tutaj upierał, ale bardzo możliwe, że tak właśnie jest. Natomiast są miejsca, o których już nie będziemy dyskutować. Nigdy w życiu nie widziałem kogoś, kto korzysta z komputera stacjonarnego w komunikacji miejskiej, w autobusie czy w pociągu. Mam na myśli komputer z całą skrzynią. Tak? Z laptopem może jeszcze, natomiast bardzo, bardzo wielu ludzi korzysta z rozwiązań mobilnych. Jeżeli chcemy zaoferować coś, co ma ludziom ułatwić życie albo sprowokować do działania właśnie w miejscach, w których oni chętnie korzystają z tego mobilu, to bardzo dobrze. Jeżeli chcemy dać im coś, co ich oderwie od pracy, <laughs> przeszkodzi w działaniu na komputerze i ktoś specjalnie pójdzie po swojego tableta i będzie na nasze żądanie coś wykonywał, to może nie zadziałać. Warto się zastanowić właśnie, czy chcemy, żeby taki użytkownik wykorzystywał nasze rozwiązania właśnie w tym miejscu i w tym czasie, kiedy on tego od nas oczekuje. Tutaj, bo chyba mam jeszcze trochę czasu, tak? Trochę czasu mam, więc chciałem pokazać Państwu taki case klienta, który do nas trafił i właśnie miał bardzo, bardzo fajny pomysł, a właściwie nie pomysł, tylko problem. To jest sklep internetowy 8a.pl, nie wiem, czy Państwo znają. Sprzedaje różne rzeczy do turystyki, turystyki górskiej, wspinaczki i takie tego typu tematy. Łatwo sobie wyobrazić, kto jest ich konkurentem, mianowicie konkurenci są jakby z dwóch stron. Z jednej strony to są inne sklepy internetowe, no ale 8a jest już chyba takim liderem, więc nie za bardzo było tam coś jeszcze zrobić, nie za bardzo można było klientów stamtąd wyrwać. Natomiast jest jeszcze druga grupa konkurencji. To są sklepy typu Decathlon, czyli firmy, które nie sprzedają się tak do końca albo nie są najważniejszym dla nich kanałem, nie jest internet. Najważniejszym kanałem jest sieć dystrybucji stacjonarna. I kiedy klient przyszedł do nas, powiedział tak: słuchajcie, no mamy taki problem, że mamy dużo odwiedzin, ludzie oglądają te produkty na naszym sklepie, przeglądają sobie te kurtki, buty czy tam cośkolwiek innego, a później idą i robią zakupy w Decathlonie albo w innym tam sklepie stacjonarnym. Nie wiemy, czemu tak jest, czy chcą przymierzyć, o co chodzi, tak? Trzeba coś z tym zrobić, żeby oni tam nie robili zakupów. I idąc dalej, trzeba zrobić coś, co sprawi, żeby ludzie, którzy idą do Decathlonu, mimo że widzą ten towar i mają go w ręce, przyszli jednak do nas. Pomyśleliśmy sobie, no trudno będzie ich wyrwać i kazać komuś z Decathlonu pójść do domu, usiąść przed komputerem, sprawdzić cenę produktu, którego się dokładnie może nie pamiętać, na zdjęciu zobaczyć 17 podobnie wyglądających butów bez pewności, czy to jest dokładnie ten, którego przed chwilą oglądałem w Decathlonie. Po czym wrócić z powrotem, sprawdzić, czy na pewno, wrócić jeszcze raz do 8a i porównać cenę i ewentualnie kupić. Tak? Od razu stwierdziliśmy, że to jest no właściwie nierealna, jakaś życzeniowa zupełnie sprawa.
Ale dlaczego nie skorzystać z tego, że możemy zeskanować kod kreskowy w sklepie? I zrobiliśmy aplikację, która umożliwia dokładnie to. Mamy aplikację, wchodzimy do Decathlonu, przeglądamy sobie jakąś rzecz, praktycznie każdy towar ma kod kreskowy, skanujemy ten kod kreskowy i widzimy, ile kosztuje ten sam towar w 8A. Nie musimy niczego wpisywać, nie musimy niczego pamiętać, nie musimy wybierać z listy 70 kolorów tego, który właśnie widzimy przed sobą. Po skanowaniu kodu kreskowego mamy pewność, że to jest dokładnie to samo. Wiemy, jaki jest rozmiar, możemy sobie kupić, jeżeli cena w naszym sklepie internetowym będzie atrakcyjna, a zwykle tak po prostu jest. W efekcie ja nie mogę Państwu podać jakichś dokładnych danych, jak było często użytkowane i pobierane, bo to są dane klienta, natomiast mogę powiedzieć, że mieliśmy takie w cudzysłowie skargi, bo zdarzało się, że ochroniarze wypraszali klienta, który skanował kody kreskowe. Tak? Czyli sklepy stacjonarne zauważyły, że dzieje się coś niedobrego, znaczy dużo ludzi zaczyna traktować ich jako przymierzalnię. Znaczy przychodzą, oglądają, skanują i wychodzą. Tak? Więc okazało się, że... Proszę? Tak, więc to jest jakby taki... Tak, to jest taki problem wielu, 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 wielu rodzajów sklepów, ale generalnie zauważyliśmy, że takie pseudoskargi wpływały na naszą aplikację. Drugim case'em, o którym chciałem powiedzieć, to jest mobilna wersja strony dla Libetu, który zrobiliśmy. I tu jest akurat ciekawe to, że klient zasygnalizował nam, że bardzo dużo odwiedzin na stronę tej firmy wchodzi po prostu ludzi, którzy chcą zobaczyć, jak sobie firma radzi na giełdę. I są bardzo krótkie wejścia, ktoś zerka tylko na kurs, zerka na dwie, trzy najbliższe informacje i wychodzi ze strony. I zauważyliśmy, że to są bardzo często właśnie wejścia mobilne, czyli prawdopodobnie zabiegany inwestor czy zabiegany przedstawiciel funduszu po prostu gdzieś tam w windzie czy gdzieś tam w jakimś samochodzie stojąc w korku chce zobaczyć tylko krótkie informacje. I okazuje się, że warto wtedy zrobić stronę mobilną, dlatego że ta osoba nie będzie chciała się przedzierać przez stronę responsywną, gdzieś tam szukać. Dużo łatwiej będzie, jeżeli wejdzie i kliknie dwa razy w to, żeby zobaczyć, co na tej stronie mobilnej akurat specjalnie dla niego się znajduje. No ja myślę, że tutaj o tych stronach responsywnych już tyle powiedział mój przedmówca, że chyba nie za bardzo mam cokolwiek tutaj dodać. Natomiast rzeczywiście jest tak, że patrząc na te statystyki, patrząc na to, jak często użytkownicy internetu stają się użytkownikami mobilnymi, po prostu ta wersja RWD jest czymś, o czym jeżeli myślą Państwo dzisiaj o swojej nowej stronie, na pewno zdecydowanie warto wziąć to pod uwagę, jeżeli nawet nie uznamy tego, że jest to zupełnie konieczność. I tak podsumowywując w jednym zdaniu to wszystko, co chciałem Państwu przekazać, Czy mobile? No moim zdaniem zdecydowanie tak. No jest tych ludzi, którzy korzystają z komórek nie tylko w Polsce, albo w drugą stronę, nie tylko na całym świecie, ale głównie w Polsce tak dużo, że jest to grupa, której po prostu nie wolno zostawić niezagospodarowanej. Tak, ale poprzedzony dokładną i dobrą analizą tego, co chcielibyśmy zrobić. Warto się tym zastanowić samemu i warto zastanowić się z tym, potraktować firmę, która będzie dla Państwa pracowała jako partnera. Warto się zastanowić wspólnie, skorzystać z doświadczeń, bo to też bardzo często jest tak, że firma, która do nas dociera, takich doświadczeń nie ma, a my mamy i warto się zastanowić, czy jeżeli my mówimy, że to nie zadziała, to czy rzeczywiście tak będzie. I w drugą stronę, jeżeli mówimy, że coś innego zadziała lepiej, to też rzeczywiście może coś w tym być. Warto tą analizę zrobić dobrze i się do niej przyłożyć. Dziękuję bardzo, zapraszam do kontaktu na fejsie lub pod mailem. Jeżeli mają jakieś Państwo pytania, to bardzo proszę.
Dziękujemy za dotychczasową część.